Cześć kochane, dziękuję Wam z całego serca, że jesteście tutaj ze mną. Zanim przejdziemy do podsumowania 2024 roku, chciałabym Wam podziękować za każdą chwilę, którą poświęciłyście na oglądanie moich filmów, lajkowanie, komentowanie. To dzięki Wam to wszystko ma sens i dzięki Wam ta przestrzeń stała się nie tylko miejscem inspiracji lumpeksowych głównie, bo gdzieś tam te lumpeksy tutaj królują jednak, ale przede wszystkim stało się moje social media, nie tylko YouTube, stało się przestrzenią wsparcia, szczerych rozmów i wzajemnego wzrostu. Z każdym rokiem moja wizja na to, czym się chcę zajmować, staje się coraz jaśniejsza i na pewno w tym roku, w którym Was dzisiaj serdecznie z całego serca witam, chciałabym bardziej skupić się na mentoringu dla kobiet. Jest to rzecz, do której małymi krokami przez ostatnie lata dążę. Chcę wspierać kobiety takie jak Ty, które czują, że są gotowe wejść jeszcze głębiej, które czują, że są gotowe uwolnić swój potencjał i wejść na drogę życia, które zachwyca. Już niejednokrotnie w moich filmach lumpeksowych przemycałam Wam treści rozwojowe dotyczące pewności siebie, dotyczące spełniania swoich marzeń, realizacji swoich celów, dotyczące kobiecości. I to są absolutnie tematy, które głęboko siedzą w moim sercu. Chcę Wam dać wszystko, co wiem i wesprzeć Was w odkrywaniu swojej mocy. Tak jak wspomniałam, lumpeksy są fundamentem tego kanału i to dla mnie jest nie tylko oszczędność, ale przede wszystkim moja pasja, filozofia, sposób życia. Moda jest sposobem na wyrażenie siebie, na podnoszenie pewności, na budowanie pewności siebie. Bardziej od tej zewnętrznej strony, ale ona również jest istotna. Dlatego chcę, aby w dalszym ciągu była ważnym elementem mojej codzienności. Cieszę się, że mogę Wam pokazywać, jak odkrywać prawdziwe perełki. Moda z drugiej ręki uczy nas przede wszystkim szacunku do planety, ale też szacunku do nas samych i do siebie wzajemnie. To jest z jednej strony fundament mojego kanału, a z drugiej strony fundament budowania zrównoważonego życia. Jest to element nie tylko modowy, ale także zwrócenie uwagi na naszą planetę pod względem ekologii. Jest to element, który jest zwróceniem uwagi na nasz portfel pod względem ekonomii. I cieszę się, że świadomość tego w naszym kraju ciągle rośnie. Lumpeksy stają się coraz bardziej popularne i wiem, że to nie jest chwilowy Trend, ale trwała zmiana. Droga do miejsca, w którym jestem dzisiaj, nie była łatwa. To jest coś, o czym raczej szczególnie Wam tutaj nie wspominałam, ale w 2012 roku przeszłam rekonwalescencję po złamaniu kręgosłupa. W 2014 roku doświadczyłam mobbingu w pracy. Później doświadczyłam molestowania w kolejnej pracy. Doświadczyłam również próby samobójczej w najbliższej rodzinie. I to były lata w moim życiu, kiedy czułam się zagubiona, kiedy czułam, że nie jestem połączona ze sobą, połączona z własną intuicją. Byłam zagubiona, nie wiedziałam do końca, czego chcę. Szukałam siebie, odkrywałam siebie. Miałam też swego rodzaju problemy zdrowotne związane z tymi wszystkimi doświadczeniami. Pracowałam w miejscach, które mnie wyniszczały i tak do końca tak naprawdę nie wiedziałam, czego chcę od życia, ale postanowiłam to zmienić. Dlatego dzisiaj siedzę tu przed Wami uskrzydlona, autentyczna, pełna zdrowia, poczucia własnej wartości, <laughs> pewności siebie, szczęścia, radości i już mam ciary, jak o tym mówię. Zwracam się do Was z takim poczuciem misji, że tak naprawdę każda z nas, bez względu na to, czego w życiu doświadczyła, co w życiu przeszła bądź przechodzi, może to zmienić, może stać się kobietą swoich marzeń, może wymanifestować najbardziej niemożliwe do zrealizowania w ich głowie marzenia. Możemy totalnie przekonwertować własne przekonania na takie nas wspierające. Możemy wejść w energię kobiecości, która spowoduje, że będziemy dosłownie latać nad ziemią, że będziemy osiągać rzeczy, które wydają nam się nierealne do osiągnięcia i będziemy zdobywać szczyty, będziemy realizować cele, które gdzieś tam może kiedyś przeszły nam przez myśl, ale w życiu byśmy nie pomyślały, że to ja mogę zrobić, że to ja mogę to przeżyć, że to ja mogę tego doświadczyć, że ja mogę odważyć się stanąć przed sobą, stanąć przed wszystkimi innymi ludźmi, usiąść przed kamerą chociażby i pokazać najlepszą siebie, najbardziej wiarygodną siebie dzisiaj i każdego kolejnego dnia z pełnym przekonaniem, idąc do przodu, stawać się jeszcze lepszą wersją siebie, wiedząc się, że można jeszcze lepiej, że można jeszcze wyżej, że można jeszcze głębiej i że tak naprawdę nawet nie sky is the limit, czyli niebo jest limitem, tylko tak naprawdę to nie jest dla nas żaden limit, nie ma limitów. Dzieliłam się z Wami już w kilku filmach tym, że stworzyłam coś naprawdę wyjątkowego. Jest to Początek, baza, ale niesamowicie ważny początek. Narzędzie, transformacyjny planer sukcesu, który stworzyłam dla siebie, który pomógł mi wejść, dotrzeć do miejsca, w którym jestem dzisiaj i który wierzę, że pomoże również Tobie spełnić Twoje najskrytsze marzenia, spełnić Twoje małe, ale także ogromne cele, krok po kroku. Pokażę Ci drogę, jak dojść do tego. Teraz jest idealny moment na to. Mamy początek roku, mamy nową energię i możemy nie tylko zacząć ten rok w zupełnie inny sposób niż każdy poprzedni, bo gdzieś tam co roku czujemy to, że możemy coś zrobić, ale potem z dnia na dzień, każdego kolejnego dnia ta nasza energia, ten poziom ekscytacji gdzieś tam spada, pojawia się codzienność i to wszystko powoli zanika, aż do kolejnego roku albo jakiegoś ważnego momentu w danym roku. Ale chcę Wam powiedzieć, że narzędzie, które stworzyłam, to jest takie narzędzie, które będzie Was trzymało. A jeżeli przyzwyczaicie się do korzystania z niego, to naprawdę będzie Was trzymać w tym, aby poznając tą swoją drogę, kroczyć codziennie, każdego dnia, tą swoją najlepszą ścieżką, tą ścieżką, którą wybrałaś dla siebie, która prowadzi Cię do przodu. I to nie oznacza, że nie będziesz mogła z niej zbaczać w takim znaczeniu, że stwierdzisz, że coś jest nie dla Ciebie, ale dzięki temu w ogóle będziesz w stanie stwierdzić, że coś jest nie dla Ciebie. Bo ile z nas ma życie, którego nie kocha? Bo ile z nas ma życie, którego nie pragnie? Bo ile z nas ma życie, które nas nie zachwyca, Was nie zachwyca. I wyobrażacie sobie, że życie, które zachwyca, jest dla nielicznych? Nie. Życie, które zachwyca, jest dla każdej z nas. I ja przez to, że przeszłam swoją drogę i mogę Wam pokazać te swoje kroki, jak zrobiłam coś, co może nie udaje się każdemu i cały czas robię, bo wierzę, że mogę jeszcze dalej i jeszcze wyżej. To jest coś, do czego Was będę inspirować, do czego będę Was namawiać, do czego będę Was zachęcać i będę tworzyć wszelkie wyzwania, kursy, wszelkiego rodzaju narzędzia, tak jak właśnie transformacyjny planer sukcesu stworzyłam, żeby pokazywać, że Ty też możesz, że nie musisz każdego dnia wstawać rano sfrustrowana, denerwować się na budzik, być niezadowolona ze swojego życia i po prostu godzić się na swoją rzeczywistość, na swoją codzienność, która wydaje Ci się, że jest taka, bo może masz takie poczucie, że jesteś z nie takiego domu, albo nie masz wystarczająco pieniędzy, albo masz nieodpowiednie środowisko do rozwijania swoich skrzydeł, ale to wszystko, te właśnie Twoje ograniczające przekonania, to są tylko przekonania i na pewno będziesz w stanie się przekonać o tym, że możesz inaczej, że jedyną stałą w życiu jest rozwój i zmiana. To jest w ogóle moje ukochane zdanie. I od kiedy zaczęłam je powtarzać praktycznie każdego dnia, od wtedy wiem, że to jest prawda, bo to tak bardzo się zagnieździło w we mnie, że nic więcej i nikt, ni nic, cokolwiek będzie chciało mi podcinać skrzydła w życiu, a co chwilę coś się pojawia, nie będzie w stanie mnie przekonać, że ja nie zasługuję na to, albo że ja nie mogę spojrzeć w swoje lustro z pewnością siebie, z dumą i z miłością w swoje lustro, w sensie w lustro jakiekolwiek. I Ty też możesz. Możesz sobie przyłożyć rękę do lustra. Jeżeli masz ochotę, to zrób to. Nawet zatrzymaj to wideo, albo zrób to po tym nagraniu, po obejrzeniu tego. Normalnie przyłóż swoją dłoń do lustra. To jest lustro, to jest dłoń. Przykładasz, patrzysz sobie w lustro głęboko w oczy i mówisz: jesteś piękna, jesteś pewna siebie, jestem z ciebie dumna, kocham cię. I rób tak każdego dnia. To jest coś, co przyszło mi w tym momencie do głowy, ale to jest coś, co ja praktykuję, chociaż nie planowałam tego w tym momencie powiedzieć. Wiem, że to, jeżeli faktycznie skorzystasz z takiego tipu, z takiej porady, na pewno pomoże Ci z czasem. Nawet jeżeli na początku pomyślisz, Boże, co ona gada? Za głupoty wygaduje. Ale jeżeli będziesz tak robiła każdego dnia i nawet jeżeli w tym momencie w to nie wierzysz, to to się stanie twoją rzeczywistością. Oczywiście to nie jest tak, że jedna rzecz nam wystarczy. Ja się rozwijam każdego dnia, słucham mądrych ludzi, planuję, kreuję, wyznaczam swoje cele, marzenia, kroki do spełnienia ich, bo marzenia się spełnia, a nie marzenia się spełniają, to też często powtarzam. I w momencie, kiedy to robię, a chcę Ci pokazywać jak najczęściej i jak najwięcej, w jaki sposób to właśnie robię, dlatego będę Cię zapraszać z całego serca do wszystkich przestrzeni, które będę tworzyć, bo to właśnie będzie Ci pokazywać, jak dojść do swojego niemożliwego, jak pokonać wszelkie ograniczenia i wymanifestować życie, jakiego pragniesz. To właśnie dzięki temu staniesz się taką kobietą, o jakiej nawet nie śmiało Ci się wyśnić. Nie śmiałaś pomyśleć o tym, <laughs> że możesz być nią. Dlatego jeżeli jeszcze Ty, konkretnie Ty, właśnie do Ciebie mówię, nie korzystasz z transformacyjnego planera sukcesu, to tutaj masz do niego link. Oprócz tego możesz kliknąć w niego w opisie filmu. Właściwie pod każdym filmem go znajdziesz. Zamów go, otwórz i zacznij krok po kroku z niego korzystać. Tam są narzędzia, które pomogą Ci w realizacji Twoich celów i Twoich marzeń, ale nie tylko w realizacji, bo Ty możesz sobie pomyśleć, co z tego, że one mi pomogą w realizacji moich celów i marzeń, jak ja nie wiem, jakie ja mam cele i marzenia, bo ja, skąd ja mam to wiedzieć, bo ja nie znam na tyle siebie albo nie wiem na tyle, czego chcę, ja też byłam w tym miejscu. Dlatego ten planer pomoże Ci je również sformułować. Najpierw je sformułujesz, a potem będziesz je krok po kroku realizować. I to będzie taki Twój fundament, taka Twoja baza, takie Twoje narzędzie do przechodzenia przez każdy dzień 2025 roku. A oprócz tego lumpeksy, w których przekazuję tą dobrą energię, w których też przekazuję jakieś tam rozwojowe treści, lumpeksy w sensie firmy lumpeksowe. Oprócz tego wszelkie inne narzędzia. Już teraz mogę zapowiedzieć, że będę Planowała wyzwanie 7 dni do miłości. Będę planowała, w sensie planuję i realizuję takie wyzwanie dla Was wszystkich 7 dni do miłości własnej. Jeszcze nie będę zdradzać szczegółów, ale jak będziecie oglądać filmy, jak będziecie obserwować mnie na Instagramie, to niebawem się na pewno wszystkiego dowiecie. To będzie kolejny krok i tak po kolei będziemy przechodzić przez wszystko, będziemy się transformować do bycia najlepszymi sobą, do bycia najlepszą sobą, a w dodatku jeszcze stylową, bo biorąc pod uwagę modę z drugiej ręki, to co dzięki niej mamy, bo na przykład ja, jak sobie policzyłam, to mam taką, znaczy nie policzyłam góry moich ciuchów, bo tego chyba w stanie nie jestem zrobić, ale policzyłam liczbę filmów, a dodałam ich w tym roku chyba około 155, w zeszłym roku w sensie. Biorąc pod uwagę, że z każdego odcinka chyba z czymś wychodziłam, to naprawdę tych ciuchów jest mnóstwo. Policzyłam, że wydałam jakieś około 11-12 tysięcy na lumpeksy w tym roku, ale jak sobie pomyślę o tym, ile dzięki temu mam, jak bardzo daje mi to możliwość wyrażania siebie każdego dnia, bo każda z nas ma prawo do tego, aby każdego dnia się czuć zupełnie inaczej i właśnie dzięki lumpeksom nie mamy <laughs> ograniczeń do tego, bo mimo tego, że z jednej strony trochę górą ciuchów jestem zawalona, w sensie mam porządek, to nie mówię, że mam stertę ciuchów w garderobie, ale mimo tego, że mam naprawdę ogromną liczbę ciuchów, które oczywiście też systematycznie, powiedzmy, recyklinguję <laughs> na moim Vinted, do którego Was serdecznie również zapraszam. Mam od tego roku wsparcie w tym zakresie, więc będą się tam te rzeczy w końcu regularnie pojawiać. Pojawiła się w mojej przestrzeni asystentka Kinga, którą serdecznie pozdrawiam i z całego serca przytulam, całuję, która jest kolejnym ważnym elementem mojej twórczości, mojej działalności i dzięki niej między innymi Vinted <laughs> będzie funkcjonowało tak jak należy. Także na pewno jak zainteresujecie się jakimiś rzeczami stamtąd i napiszecie do mnie wiadomość, to odpowie Kinga i zresztą ona się podpisuje, więc będziecie wiedziały, że z nią rozmawiacie. Także przy okazji też ogromna wdzięczność za Ciebie, kochana. Wiem, że jesteś po drugiej stronie. Wiem, że wiesz, że tak jest, bo już Ci nieraz to mówiłam, ale naprawdę niesamowicie cieszę się, że do naszego zespołu dołączyła kolejna osoba i to będzie osoba, która będzie bezpośrednio pracowała głównie albo tylko ze mną i to jest dla mnie taki kolejny ważny krok w moim rozwoju i choć nawet mnie samej takie hasło asystentka kiedyś wydawało się czymś nierealnym, kiedyś wydawało się, że to jest tylko dostępne dla nielicznych. Okazuje się, że wcale nie. Okazuje się, że jak mierzymy wysoko i że jak faktycznie ciężko pracujemy na to, żeby do tego wysoko dojść, a nie, że leżymy na kanapie przed telewizorem, czy w większości mam na myśli, nie? Że odbębnimy swoją pracę i potem koniec, tylko mam na myśli, że robimy coś więcej, że dajemy od życia coś więcej. To zawsze, że dajemy Z siebie więcej, to zawsze, ale to zawsze to więcej do nas prędzej czy później przyjdzie. Mój mąż pod choinkę dostał prezent 100 tysięcy subskrypcji na YouTube. Jeżeli nie znacie jego jeszcze, to zapraszam Was serdecznie do zasubskrybowania. Wiem, że kilka z Was, jakaś część z Was zasubskrybowała go w momencie, kiedy o to poprosiliśmy, bo tutaj na kanale moim, bo zresztą pisałyście w komentarzach, to co też jestem Wam bardzo wdzięczna. I właśnie te 100 tysięcy osiągnął 25 grudnia i zobaczcie, 8 lat prawie pracy, 1200 ponad filmów i 100 tysięcy subskrypcji. I nikt na początku nie dał gwarancji, że to przyjdzie. I nikt nie dał na początku gwarancji, właściwie nawet nie tylko na początku, ale przez te wszystkie lata, że warto, że to wszystko się uda, że w ogóle ten temat zaś się kiedyś u nas w kraju, bo Daniel ma bardzo wąską niszę, dużo węższą niż ja. A i tak wierząc w siebie, nie poddając się, konsekwentnie, systematycznie, krok po kroku osiągał swój sukces i osiąga go dalej. W międzyczasie tworząc wiele firm, każdego dnia bez zawahania idzie do przodu. I mimo że wiem, że to nie jest łatwe, bo trzeba mieć w sobie bardzo dużo samozaparcia, bardzo, bardzo dużo dyscypliny, motywacji, to wiem, że to wszystko nie bierze się z leżenia właśnie na kanapie, tylko to wszystko bierze się z działania. Motywacja nie spada z nieba, motywacja bierze się z działania i z bycia podpiętym do takiej energii mocy. <laughs> To teraz wymyśliłam, ale ja to wiem i ja to czuję. I na przykład sama jestem w przestrzeniach dla kobiet, które mnie wspierają, które mi rozwijają skrzydła, bo wiem, że ja muszę być ciągle podłączona do tej energii mocy, żeby tą energię mocy dalej przekazywać, żeby każdego dnia czuć tego powera, tą siłę w sobie, żeby pomagać Wam w tym, do czego ja doszłam, żeby sama dochodzić jeszcze dalej niż dzisiaj jestem i żeby kolejnie w następnej kolejności pokazywać Wam, jak można dochodzić jeszcze dalej niż nawet dzisiaj miejsca, w którym ja jestem. Bo na pewno za rok będę w stanie Wam pokazać jeszcze więcej, nauczyć Was jeszcze więcej, przekazać Wam jeszcze więcej. Wierzę w to, że tak będzie i wierzę w to, że wiele z Was za rok o tej porze będzie w miejscu albo w takim, w którym ja jestem, chociaż niekoniecznie w sensie, że robić to, co ja, bo to nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że tak bardzo wzrośnie, tak bardzo się przetransformuje, tak bardzo pokocha siebie, tak bardzo będzie miała poczucie swojej wartości, tak bardzo będzie pewna siebie, tak bardzo będzie niezależna, bo to też o tym jest. Jeszcze raz z całego serca dziękuję Wam, że jesteście, że również dajecie mi tę energię, że jesteście ze mną w tej podróży. Zawsze subskrybujcie Dobre Wibracje. Zawsze całujcie tych, których kochacie, również siebie i zawsze podążajcie za życiem, którego pragniecie. Życiem, które Was zachwyca. Życiem, które dzisiaj wydaje Wam się, że jest niemożliwe. Stańcie za sobą w 2025 roku. Dziękuję. <laughs>